Zakończyła się budowa przystanku kolejowego Radom Wschodni. Już 30 czerwca zatrzyma się tam pierwszy pociąg.
Na nowym przystanku Radom Wschodni, który znajduje się pod wiaduktem między ulicami Lubelską a Żeromskiego, zatrzyma się 50 pociągów Kolei Mazowieckich.
Najszybszy pociąg Kolei Mazowieckich między Radomiem Wschodnim a Warszawą Zachodnią pojedzie w godzinę.
Pozostałe pociągi, czas ich dojazdu to jest około godziny 40 minut.
Choć układ torów i rozjazdów umożliwia zatrzymywanie się przy peronie pociągów z i do Dęblina, na razie nie uwzględniono tego w rozkładzie jazdy.
Natomiast pracujemy i analizujemy sytuację, pracujemy nad tym, aby od grudniowej, czyli rocznej korekty rozkładu jazdy mogły zatrzymywać się wszystkie pociągi dalekobieżne jadące do i z Warszawy i Dęblina.
Nowoczesna konstrukcja ze stali i szkła powstała w ciągu 1,5 roku.
Mamy tutaj, tak jak powiedziałem wcześniej, schody ruchome, tak, po dwie pary tak naprawdę z każdej strony, tak, żeby można było korzystać i wysiadać na odpowiednią nitkę w zależności od tego, czy pasażer będzie chciał odjeżdżać, czy przyjeżdżać, tak. Windy ruchome, CSDIP, czyli dynamiczna informacja pasażerska, tak, która ułatwi no, komunikaty, które będzie PKP PLK wysyłała dla podróżnych. Ławki, tak naprawdę infrastruktura również przygotowana dla osób z ograniczoną możliwością poruszania się.
Zamysł budowy tego przystanku był taki, aby połączyć miasto z radomskim lotniskiem. Pasażerowie wysiadający z pociągu będą mogli przesiąść się do komunikacji miejskiej.
16 metrów po lewej stronie będzie już przystanek autobusowy. Niedługo teraz, na koniec czerwca, zgodnie z harmonogramem mają wykonywać oznakowanie poziome, no i dodatkowo pionowe, gdzie będzie znak informujący, gdzie będzie przystanek autobusowy. Dodatkowo będzie zamontowana wiata przystankowa.
Inwestycja kosztowała 39 milionów złotych.